Cześć, witajcie. Tutaj chcę Wam pokazać, jak przełożyć masę PROFORM z kartonu do wiaderka. Oczywiście wiaderko jest czyste i puste. Otwieramy karton, wyciągamy z niego masę. Masa jest w worku, przechylamy ją do góry nogami. Masa nam cała wypada do wiaderka. Oczywiście ja jeszcze dodatkowo wycisłem z tego worka nadmiar tej masy, która tam została, żeby po prostu nie było dużej straty materiału. Wszystko tutaj ładnie możecie sobie wycisnąć, tak jak ja to właśnie zrobiłem. Worek jest wyciśnięty, nie ma już masy w środku, można go wyrzucić. Szybkie umycie rąk. Karton rozkładamy i nie zajmuje nam już miejsca. Teraz należy masę wymieszać. Do tego używam mieszadła Level pięć. Mieszadło należy, należy pierwsze zmoczyć w wodzie. Bardzo szybko miesza naszą masę. Jestem naprawdę z tego mieszadła zadowolony. Oczywiście trzeba mieć do tego też odpowiednią wiertarkę, najlepiej sieciową, bo jednak mieszadło stawia duże opory. Tak wygląda masa gotowa z kartonu, czyli jest to to samo co w wiaderku, tylko że w kartonie. Teraz pokażę Wam, jak robię Q dwa w oknie. W poprzednim filmie mogliście zobaczyć, jak wklejam taśmy Starflex na, w narożniki w okno dachowe. Teraz należy to wszystko dobrze wyczyścić, te wszystkie farfosle, to co powyciskało nam przez karton, bo y, przez papier, bo tam w tym papierze są takie dziurki, więc to wszystko trzeba, ten cały nadmiar y, tej masy zaschniętej trzeba wyczyścić, żeby nie było potem y, żadnych farfosli, żeby nam się nic nie ciągło, nic nie rysowało. To należy wykonać po całości, całe okno dobrze wyczyścić, bo od tego zależy nasze szpachlowanie. Więc za każdym razem jak szpachlujecie, nieważne czy robicie to okno, czy robicie płyty, za każdym razem musicie prze-, przeczyścić, przedrapać, żeby nadmiar jakichś tam farfosli, które właśnie się z-, zrobiły, żeby po prostu pousuwać to. Oczywiście wiadomo, wiaderko z masą odsuwacie na bok, żeby nic Wam do tego wiaderka nie wpadło, bo sami sobie zrobicie pod górkę, bo Wam będzie potem rysować. Okno zostało obklejone taśmą, żeby się nam futryna nie pobrudziła.
Taśma jest to lakiernicza taśma Motiv. Do drapania używam szpachelki. Jak widzicie, szpachelka fasadowa, firma Motiv. Jakby ktoś był zainteresowany, pytał. Czyścicie oczywiście powierzchnię w oknie i powierzchnię tą płaską tak samo, te narożniki, bo tam też się zbiera. Teraz ja używam tacki, bo najlepiej mi się właśnie pracuje z tacką. Mogę nałożyć większą ilość masy na tackę. I zaczynamy nakładanie masy. Ja zaczynam nakładać masę od szpalety dolnej, potem szpaletę górną i potem boczne szpalety. Do tego używam różnych szpachli o różnych e, szerokościach. Używam także rajbetek. No wszystko po to, żeby nam się szybko i dobrze pracowało. Nadmiar oczywiście masy trzeba ściągnąć. Jak tam są takie mm, za nakłady z jednej i z drugiej strony, jak ciągniecie masę i wam zostają po prostu, to, to tym się nie przejmujcie, bo to przydrapiecie na drugi raz, wygładzicie i będzie ekstra. Tutaj pierwsze szpachluję przy taśmie z racji tego, że tam jest oryginalny zamek, żeby tą masę tam naszpachlować, yy, nałożyć, bo tam jest dołek. A w następnej kolejności przechodzę po szpachlowaniu całej, yy, całej szpalety. Oczywiście trzeba uważać na to, żeby tych górnych i dolnych szpalet sobie po prostu nie, nie zniszczyć, nie powbijać tam palce i tak dalej. Za chwilę wam, za chwilę zobaczycie, jak wygląda wyszpachlowana szpaleta przeze mnie na Q dwa. Jeżeli to wysch-, jak to wyschnie ta masa, przedrapuję, szpachluję jeszcze raz i będzie gotowa pod szlifowanie. Jeżeli sytuacja będzie wymagać, to nałożę trzecią warstwę, jeżeli nie, to zostawiam do wyschnięcia i będzie już gotowa pod malowanie. W tym filmie to by było na tyle. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, zapraszam do komentowania, dajcie znać, co sądzicie o tej masie w kartonie, czy już próbowaliście masy Proform. Zapraszam również do oglądania pozostałych moich filmów. Pozdrawiam i życzę Wam miłego dnia.